Cześć, witajcie w ostatnim odcinku naszego turnieju UEFA Euro dwa tysiące dwanaście, w którym zmierzymy się z Rosją, czyli naszym grupowym rywalem, oraz oczywiście do dyspozycji jest również Szwecja. Tak więc kontynuujmy, zobaczmy, z kim się zmierzymy. Zmierzymy się z Rosją, która wygrała dwa zero w swoim półfinale. Tak więc finał teoretycznie wydaje się dosyć prosty, ponieważ jeżeli się nie mylę, to pokonaliśmy już tego rywala. Tak, pokonaliśmy go ostatnio dwa zero. Hm. No jak będzie się dopiero przekonamy. Ale teraz może zerknijmy na statystyki piłkarzy. Kerżakow ma trzy bramki, tak więc musiałby zrobić hat-tricka, żeby wyprzedzić Roberta Lewandowskiego w klasyfikacji najlepszych strzelców, co nie wydaje mi się zbyt możliwe. Skład raczej nie będziemy zmieniać, ponieważ z, z Hiszpanią naprawdę zagrali nieźle. Tak więc tak zostawiamy. Tak, dobra. Tak więc możemy sobie już przejść do gry na Stadionie Olimpijskim w Kijowie. Wielki finał możemy uznać za otwarty, rozpoczęty właściwie nawet bardziej. Dobra, tak więc teraz wstęp przed meczem. Hm. To ciekawy finał. Już mamy puchar. Zawodnicy już wychodzą i za chwilę usłyszymy hymny. Właściwie hymn. Ponieważ gra nie stwarza możliwości wysłuchania dwóch. Tak więc jesteśmy już po hymnie i możemy teraz przejść do spotkania.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami mecz niezwykły, mecz wyjątkowy, spotkanie, które wyłoni mistrzów Starego Kontynentu.
Na początku zerknijmy na składy. No, nasz skład już kojarzymy, natomiast skład rosyjski,
Wydarzenie, na które czekały miliony fanów piłki nożnej nie tylko w Europie, ale też w wielu krajach świata.
właściwie skład Rosjan chyba powinienem powiedzieć, tak więc wybaczcie.
Trybuny już szaleją, kibice nie mogą się doczekać tego widowiska.
No dobra. No niestety chyba żadnych większych kontuzji nie było i Rosjanie wychodzą w dobrym składzie.
Niektórzy tańczą, inni śpiewają, wymachują flagami. Lada chwila sędzia da znak do rozpoczęcia tego meczu.
Szczególnie będziemy musieli zwrócić uwagę na skrzydła, żeby uważać i nie stracić jakiejś bramki właśnie tej, z tej strony boiska.
Miejmy nadzieję, że będzie poziom tego finału dorównywał oczekiwaniom, a nawet je przewyższył.
Chociaż Piszczek powinien sobie poradzić. Bardziej obawiam się, jak zagra Wawrzyniak.
Sędzią dzisiejszego spotkania jest Franciszek Suchowcew.
O, no super, Franciszek jeszcze sędziuje, no świetnie.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Tak więc możemy spodziewać się ostrej walki.
Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu.
Ponieważ ten sędzia jakoś nie ma bardzo, bardzo w zwyczaju gwizdać jakichś lekkich przewinień.
Bierezucki. Dziagojew. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Dobra, żeby teraz przyjąć tę piłkę.
Czy to wykorzysta?
Ojej, ale spory błąd teraz Kerżakow.
Pudło!
Ale fatalnie pudłuje w naprawdę dobrej sytuacji.
Jak to się stało? To niemożliwe, on przecież zawsze trafia.
No ale musimy się skoncentrować, bo takie rozpoczęcie spotkania no nie wróży za dobrze.
Piszczek.
Błaszczykowski.
Mm, teoretycznie mamy przewagę psychiczną, ponieważ Rosjanie przegrali w grupie z nami. No ale to był zupełnie inny mecz, o inną stawkę i no jednak wielki finał, a zwykły mecz grupowy, który jeszcze w razie co można było mieć trzecie spotkanie i nadrobić.
Wawrzyniak. Obraniak. Adrian Mierzejewski.
Oj, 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 ale Obraniak, co to za podanie było?
Kerżakow.
Teraz Kerżakow. Uwa- Dżago...
Dżagojew.
Ojej, teraz trzeba uważać, żeby Dżagojew nie podawał. O, właśnie do Kerżakowa, bo to może być bardzo groźne.
Stuprocentowa okazja!
Ale dobrze Kerżakow rozrzucił.
No, dobra okazja będzie. Piłka w pole karne.
Nasza, dobrze, brawo Piszczek.
Koniec akcji. Piłka wybita przez rywala.
I wychodzimy z kontrą. Dobra. Dawaj Mierzejewski, jedziesz, jedziesz! Aj, ale dobre powrót obrońcy rosyjskiego.
Kerżakow.
Jak na razie lepsze sytuację stworzyli sobie nasi rywale.
Tak, to ważny przechwyt. Pomyłka mogła zakończyć się utratą bramki.
No ale dopiero dwunasta minuta i...
Piszczek.
Nie no, już myślałem, że uderzę w naszego.
Obraniak.
Okej, wypadałoby teraz, żebyście trochę... O, właśnie tak się możecie... Ale Obraniak nie stoi tak blisko.
Robert Lewandowski.
Teraz, no ale nie biegniesz. Ani nie można było mu podać do nogi, bo był nieco źle ustawiony.
Kerżakow. Tracą piłkę.
Obrońca by to przejął, ani też nie wychodził w tempo. Tak więc no...
Błaszczykowski.
Obraniak akurat w tej akcji się nie popisał. Znowu Polańsko skrzydłowy.
Adrian Mierzejewski.
No dobra, już trudno. Skoro niech się, skoro się czuje takim skrzydłowym, to chociaż niech sobie tam gra.
Akcja skrzydłem.
Tylko żeby nie było mm, dziury w środku pola przez to.
Niebezpieczeństwo zażegnane.
No dobra, już wrócił.
Znakomity przechwyt. Dżagojew.
Oj, teraz może być groźna akcja.
Zirjanow.
Bardzo dobre podanie. Oj, Kerżakowi, jak zabierzemy Kerżakowowi piłkę?
Kerżakow. Przeciwnicy przejęli.
Dobrze.
Ależ niesamowity atak obrońców.
Nie. Kamiński prawie odebrał. Była faul, tak? Nie. No tak, właśnie, to jest Franciszek. Chodźcie do środka, chodźcie do środka.
Obraniak.
Hmm, hmm, hmm. Na pewno mam do kogo zagrać. No a teraz w polu karnym nikogo nie ma. No to super. O, tam ktoś wchodzi. No ale uprzedzony.
Dobry przechwyt obrońców.
Jeszcze raz, poprawka. Ale mała fieja w broni.
Bezpańska piłka w polu karnym.
Pół godziny gry za nami. W zasadzie chyba Rosjanie stworzyli sobie lepszą sytuację.
Kaniukow. Zaangażowany, wytrzymały, w dodatku niezwykle ambitnie walczący.
Tak więc musimy się wziąć ostro do pracy.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Nawet jeżeli nie teraz, to po przerwie. No ale dlaczego się cofasz? Pod piłkę trzeba podejść.
Zirjanow.
Ojej, panowie, panowie.
Denisow.
Czyżbyście nie wytrzymali presji? I stres was pożarł?
Zirjanow.
Teraz uważać. Dobrze, brawo, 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 Kamiński. Perkis, pięknie.
Chciał podać prostopadle, ale niestety obrońcy przechwycili tę piłkę.
I teraz wychodzimy z kontrą.
Robert Lewandowski.
Dobra, no ej, no to był faul. No, panie sędzio, no przewrócił go, powalił w zasadzie nawet.
W ostatniej chwili przejęli.
Mhm, ale finał na wysokim poziomie.
O, świetny atak tu przy linii bocznej.
osiemdziesiąt procent celnych podań.
Zespół traci piłkę. Kamiński.
No dobra. Może tym razem ta akcja przyniesie nam tą upragnioną bramkę.
Wawrzyniak. Robert Lewandowski. Błaszczykowski.
Pięknie, brawo, brawo, jedziesz Piszczek, pięknie, idealnie. Teraz Lewandowski tam powinien w pole karne wchodzić.
Ładna wrzutka.
Aj, ale no niestety.
Dobra gra obronna.
Raczej chyba tam był Obraniak, aniżeli Lewandowski, no i wtedy tak to się kończy, ponieważ super snajperem Ludowik nie jest.
Semszow.
Nasza.
Jurij Żirkow.
Pięknie Piszczek. I jedziemy jeszcze raz. Bardzo dobry mecz Piszczka. Wchodzisz w pole karne.
Ale znakomicie zgrał.
Lewandowski! I mamy jeden do zera w czterdziestej drugiej minucie.
Ale wspaniała bramka.
Tak więc tuż przed przerwą praktycznie dwójka z Borussii dała nam prowadzenie. Tak więc wielki finale prowadzimy. Zobaczmy jeszcze raz tą bramkę. Pięknie Lewandowski wyszedł w powietrze.
To jest dopiero pierwsze trafienie w tym meczu. Może teraz zespoły zdecydują się zagrać odważniej.
Okej, teraz musimy bardzo uważać, żeby nie stracić bramki przed przerwą.
Dżagojew.
I może trener mm, co nieco powie chłopakom. Wtedy będą bardziej skoncentrowani, żeby nie stracić tej bramki. Bo teraz przed przerwą mogą być właśnie rozluźnieni.
To musi być gol! To może być bramka!
Pięknie. Brawo, brawo, brawo. Dobra współpraca na linii bramkarz-obrońcy. Jeszcze raz, Piszczek, pięknie.
Błaszczykowski.
Świetny mecz Piszczka.
Pięknie dograł.
Piszczek. Ale nikogo nie było.
Świetne dośrodkowanie.
A chociaż teraz mamy szansę.
Odbił piłkę.
Niestety wybijają Rosjanie.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Chociaż mamy piłkę. Obraniak.
Czy to wykorzysta?
Uderza, ale Małafiejew broni.
Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
Jeżeli wybije piłkę, to pewnie sędzia skończy mm, pierwszą część spotkania, po której prowadzimy jeden do zera.
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera.
Tak więc nasi fani, mm, właściwie nasi kibice, mogą być jak na razie bardzo zadowoleni.
No, koniec pierwszej połowy. Nasza reprezentacja schodzi w dobrych humorach.
I ten puchar jak na razie jest w naszych rękach.
Jednobramkowe prowadzenie daje spore szanse i większą pewność siebie.
Zobaczmy, jak wygląda stan energii.
Jest sensacyjnie, ale musimy wytrzymać to napięcie, zwłaszcza zespół.
Mm, bo nikogo raczej zdejmować nie będę, jeżeli są wypoczęci, ponieważ wygląda to całkiem nieźle.
Nie mogą sobie pozwolić na zbytnie rozluźnienie dyscypliny po przerwie.
Tak więc ewentualnie potem może jeszcze zdejmiemy Mierzejewskiego i wprowadzimy Rybusa, który będzie idealnym zawodnikiem do kontr, ponieważ jest bardzo, bardzo szybki.
Gwizdek, przed nami drugie czterdzieści pięć minut tego spotkania. Wawrzyniak.
Ewentualnie Grosicki, nad tym się możemy zastanowić. Chociaż bardziej lewą, lewym pomocnikiem jest um, Rybus, aniżeli właśnie Grosicki.
Krasiński.
Ok, tak więc podtrzymamy chwilę piłkę, żeby trochę zdenerwować Rosjan.
Piszczek. Seria pięknych podań. Błaszczykowski.
Hm, kto by się spodziewał, że taki finał będzie na mistrzostwach naszych wirtualnych.
Wawrzyniak. Błaszczykowski.
Pięknie piętą, dokładnie do kolegi.
No ale dlaczego nikt nie chce się pokazać z przodu?
Wawrzyniak.
Dobrze, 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 tutaj Obraniak. Nie, to Lewandowski. Już myślałem, że Obraniak się pokazał.
Piłka trafia do przeciwników. Dziagojew.
Dobrze, dobrze, wracamy, wracamy. Niekoniecznie taki pressing.
Zirianow.
O, mogą wtedy, może pójść jedno podanie prostopadłe i wracamy do remisu.
Ignaszewicz. Zirianow.
A na pewno nie byłoby to mm, dla nas, nie byłby to dla nas korzystny wynik.
Semszow.
Już niedługo godzina gry za nami, a my cały czas prowadzimy jeden do zera.
Jurij Żirkow.
No i Lewandowski ma sześć bramek na koncie, bardzo dobrze, Dudka.
Wygrane starcie na skrzydle. Znowu są przy piłce.
Pięknie, Lewandowski do Obraniaka.
Czy to wykorzysta?
Obraniak i mamy dwa do zera.
Pokonał bramkarza.
pięćdziesiąta siódma minuta i prowadzimy w finale. dwa do zera po bramce Obraniaka. Świetnie. Tak więc za chwilę przeprowadzimy sobie zmiany, skoro już mamy i tak dosyć dobry wynik.
Dziagojew.
Nie, nie, to będzie nasza piłka. Dobrze, brawo Kamiński.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Chyba największe zaskoczenie pozytywne mm, tego turnieju.
Milczą kibice, nie lubią takiej gry na czas.
Poza oczywiście mm, bardzo dobrą skutecznością Lewandowskiego, który zdobył już sześć bramek.
Wawrzyniak.
No na pewno, gdyby nie on, to mielibyśmy spory problem, żeby do-, zajść aż tak daleko.
Fantastycznie klepią. Błaszczykowski.
Dobrze, nie, spokojnie Piszczek, już teraz się nie męcz. Musisz zachować siły na końcówkę spotkania. A potem jeszcze Arszawin będzie robił z sobą co chce na tym skrzydle. A my tego raczej wol-, wolałbym tego uniknąć.
Robert Lewandowski.
No, bo to się jednak wynik dwa do zera jakimś strasznie pewnym nie jest.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie.
Stracimy bramkę kontaktową.
Dudka.
Jeszcze jeden głupi błąd, no i niestety mm, cała ta przewaga pójdzie na marne.
Wawrzyniak. Dudka.
Ale teraz, aj, byliśmy blisko, chociaż teraz Dudka świetnie odebrał, ale traci od razu.
Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Kerzhakow. No, błąd, strata.
Szczęśliwie tam się udało Obraniakiem przejść. A, no właśnie, Mierzejewskim, za chwilę musisz zejść.
Obraniak.
No, byliśmy teraz blisko.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Dobra, przeprowadźmy sobie zmiany, póki Rosjanie są w obronie i mm, będziemy mogli potem tak jeszcze raz sobie pomyśleć, co chcemy zrobić w obronie. Czy ktoś jeszcze może, mm, może damy zagrać komuś słabszemu, mm, słabszemu, kto jeszcze nie grał na tym turnieju. E, no powiedzmy sobie może... Chociaż nie, na razie nie. Mm, na razie nie. Jest dopiero sześćdziesiąta minuta i dwa... O nie, siedemdziesiąta.
Semszow.
No to może około osiemdziesiątej minuty wprowadzimy zmiany, tak żeby mm, pograli sobie również zawodnicy, którzy na pewno zasługują na to mm, z przebiegu turnieju, ale nie mieli za bardzo okazji do dłuższej gry.
Danilkow. Denisow. Ładne dogranie.
No teraz Semszow mnie bardzo ładnie ujechał i to w bardzo prosty sposób. Ale świetna interwencja Kamińskiego.
Niezbyt rozsądne to wejście ślizgiem na granicy faulu.
No proszę bardzo. Jeżeli on będzie tak dobry w FIFA trzynaście, to będzie trzeba się zastanowić nad sprowadzeniem jego do jakiegoś klubu w przypadku kariery.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał.
Wow, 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 wow. Spokojnie. Pięknie, brawo.
Odważnie, ryzykownie, no mógł być rzut karny.
No dobra, teraz Mierzejewski.
Adrian Mierzejewski.
Ostatnie twoje, ostatnie twoje podanie nieudane.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
<laughs> Niestety. Dobra, siedemdziesiąta trzecia minuta. Cały czas jest dwa zero.
Kibicom zdecydowanie nie podoba się taka gra. Wawrzyniak.
Piłka jest u nas, więc musimy ją szanować.
Adrian Mierzejewski. Polański. Piszczek. Dobrze, Błaszczykowski rozciąga grę.
Oj, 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 teraz Błaszczykowski nie do końca dobre podanie.
No i podanie na skrzydła, ale przeciwnicy przejmują piłkę.
Nieco za lekkie, no ale każdemu błędy się zdarzają niestety.
Czencow.
Ale słaby teraz ślizg w moim wykonaniu.
Udane podanie.
Chociaż teraz... Oj, spalone nie.
No i zagranie wybija, ale piłka wciąż w polu.
Ale piękne. Nie, Szczęsny. Fantastyczna interwencja.
Spójrzmy, piłka w polu karnym.
Szczęsny ponownie.
Jak pusta bramka, spójrzmy!
Ale znakomita okazja i zmarnowana!
I trzeci strzał już niecelny.
Szansa na odrobienie choćby minimalnej straty do rywala.
Ale niesamowity. Brawo dla Szczęsnego. Dobra, mam osiemdziesiątą minutę.
Takie pudło. Trenerzy obu drużyn dokonują zmian.
Może damy szansę zagrać któremuś z napastników, powiedzmy na przykład Brożkowi. Poza tym niech może sobie zagra nieco więcej Wolski, zdobędzie tego doświadczenia, ponieważ Obraniak nie gra jakiegoś wybitnego meczu. Dobra, tak więc mamy kolejne zmiany.
Zobaczymy dwóch nowych graczy.
U, ale teraz wysoki pressing Rosjan. Nie za bardzo nawet jaką wyprowadzić piłkę.
Kamiński.
Ale spokojnie, Kamiński da radę. Teraz nie do końca celne podanie. I Arszawin. O tym właśnie mówiłem, że teraz Arszawin w końcówce spotkania może nam sprawiać wiele kłopotów, ale obok bramki.
Tego podają bramka. Minimalnie niecelnie.
Znowu mieliśmy sporo szczęścia, że nie potrafią tego sobie nasi dzisiejsi rywale wykorzystać.
No chyba pomału szykuje nam się zmiana.
Tak wybitna sytuacja. I nie trafili. Dobra. Zrzućmy troszeczkę grę.
Wawrzyniak.
Uspokojmy ją. Uspokójmy.
Maciej Rybus.
Dobra. Dobrze, Rybus. Pięknie przytrzymałeś piłkę i stworzyłeś sobie więcej miejsca. Dobra. Wolski, czy dojdzie do piłki? Nie. Pierwszy był obrońca. Nasza czy Izmailowa? Nie, nie, nie. Izmailow to odegrał do Kerżakowa, ale Kerżakow traci.
Dostrzegł partnera.
Nie! Odzyskał. Kerżakow.
Czy to wykorzysta? Nie bez...
A i niestety dwa do jednego, ale osiemdziesiąta dziewiąta minuta.
Ależ piękna bramka!
Tak więc powinniśmy i tak dać radę utrzymać ten wynik.
Prześledźmy tę bramkę, która zwiastuje dramatyczną końcówkę spotkania.
Tak więc trzymajmy tą piłkę za wszelką cenę.
Wyglądało na to, że spokojnie utrzymają dwubramkową przewagę, ale teraz sytuacja całkowicie się odmieniła.
Dobrze. O, Polański od razu na skrzydło.
Wydawało się, że to beznadziejna pozycja. On jednak zdobył gola.
Polański.
Tutaj Błaszczykowski w środku pola. Co się dzieje?
Błaszczykowski.
Sędzia, odsuń się, bo przez przypadek jeszcze w ciebie wpadnę. Dlatego wolałbym uniknąć.
Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo.
A i teraz Brożek był blisko przyjęcia, bliski przyjęcia piłki. Koniec! Koniec! Udało się zwyciężyć w finale.
Jeszcze chwilę, jeszcze moment! Koniec, ostatni gwizdek! Polska mistrzem Europy! Czy państwo to widzą, co my? To jest niewiarygodne! To nie można uwierzyć, ale to jest faktem! Rozlało się tutaj Biało-czerwone morze i cała Polska dzisiaj jest taka. To jest po prostu najpiękniejsza wiadomość, jaką mogliśmy dostać. Fantastyczne!
Błagam, błagam, Włodek, uszczypnij mnie, nie wierzę, nie wierzę w to, że jesteśmy mistrzami Europy. Chciałem w swojej karierze komentatorskiej komentować sukces biało-czerwonych. Udało się, udało się. Kocham tych chłopaków i kocham futbol, jego nieprzewidywalność. Biało-czerwoni mistrzami Europy, a pierwszego lipca powinien być świętem narodowym od tego roku.
Okej, tak więc świetne tutaj przygotowane komentarze w wyko- wykonaniu pana Szaranowicza oraz Szpakowskiego. No i nasz zespół cieszy się ze zdobycia tytułu Mistrzostw Europy. Tak więc troszeczkę poświętujmy sobie, podziękujmy kibicom. Jeszcze pamiątkowe zdjęcia. Bo taki moment to naprawdę, mm, gdyby się wydarzył w rzeczywistości, to była niesamowita sprawa. Tak więc stadion w Kijowie na pewno będzie teraz się nam dobrze kojarzył. I to by było chyba na tyle. Mm, tak więc kontynuujmy sobie. Kto został zawodnikiem meczu? E, pewno, no tak, zapewne Lewandowski. Trzy strzały celne. Wow, mamy sto procent celności, mm, celności po prostu strzałów. O, może tak to najładniej będzie brzmiało. No i udało nam się zwyciężyć w finale, tak więc zerknijmy może na statystyki piłkarzy. Lewandowski został najlepszym strzelcem, najlepszym asystentem został Obraniak, najwięcej czystych kont miał Akinfiejew, Szczęsnemu zabrakło, no niestety, niestety, ale w finale, gdyby udało mi się zachować czyste konto, mógłby się tam liczyć na tym pierwszym miejscu ex aequo z Rosjaninem. Okej, no oczywiście w żółtych i czerwonych kartkach nas nie ma, jeżeli się nie mylę, tak, nie ma nas. No i najważniejszych dwóch chyba jesteśmy, nasi zawodnicy się pojawili oraz w tej najważniejszej drabince turniejowej to my okazaliśmy się najlepsi. Tak więc bardzo dziękuję wam za to, że wytrzymaliście do końca tej serii, za cały, mm, za cały czas, który mi poświęciliście. Dziękuję wam bardzo za to i do usłyszenia, do następnego razu, cześć!